Witajcie, z tej strony Śmieciuch. W dzisiejszym odcinku wam pokażę duży remont, który musiałem zrobić, bo jak się przeprowadzaliśmy z moją żoną, to właściciel wziął ekipę budowlaną bodajże z Bangladeszu i oni tak wszystko na odpierdol zrobili, słuchajcie, że głowa mała. I przez to, że ja to wziąłem do remontu, chociaż nie znam się dużo na remontach i tak dalej, ale położyłem płytki, wymieniłem zlewy, wymieniłem to, tamto, zbudowałem inną szafę, położyłem to, tamto, no dużo rzeczy miałem do roboty, dużo pracy znaczy. I przez to nie musiałem kaucji płacić i w ogóle, tak? I czynsz mniejszy i w ogóle. Ale miałem bardzo dużo pracy, słuchajcie. Nie dość, że musiałem iść do pracy na zmianę, to jeszcze potem wróciłem z pracy i gdzieś do drugiej, trzeciej w nocy musiałem zapieprzać, żebyśmy jak najszybciej mieli zrobiony dom i tak dalej. No i wam pokażę oczywiście te remonty, to wszystko, to co mogłem, to nagrywałem, bo nie miałem czasu jak zawsze, no bo wiecie, dużo się działo w moim życiu, tak? Zapraszam do oglądania, pozdrawiam, hej! Dobra, udało mi się podłączyć, słuchajcie, kontakty. No, samouk jestem, słuchajcie, no wybiło mi prąd i nikogo nie było w domu, tak? Moja żona była w pracy, teściowej nie ma w Polsce i tak dalej. I dlatego położyłem telefon, żeby nagrywało, co się stało, tak? Bo ja bym padł, no to coś by zostało po mnie. No bo podłączyłem niebieski i ten, wszystko do kontaktu, tak? Z dołu dałem brązowe dwa, a z góry dałem dwa niebieskie, no i wybiło mi. Nie jestem elektrykiem, ale jestem samoukiem, uczę się, tak? Dużo rzeczy umiem budowlanych, ale też dużo nie znam. Uczę się, całe życie się człowiek uczy. No i co, popodłączałem kable, słuchajcie, bo robię szafę z takiej starej szafy, większą szafę, przebudówkę i tak dalej. No i podłączyłem i wszystko działa, słuchajcie, na razie. O, tu mamy pstryczek. Jak widać.